Zadziwia mnie nadal, jak szybko można przejść ze stanu takiego głęboko depresyjnego, który miałem 2 dni temu, do stanu takiej błogiej egzystencji, który mam od wczoraj, a właściwie 2 dni temu wieczorem już go miałem. Tego nie dało się osiągnąć metodami, które stosowałem wcześniej. Tutaj przechodzenie ze stanu w stan trwa naprawdę błyskawicznie. Miałem taką sytuację właśnie, że przyszły do mnie bardzo trudne uczucia. Ja kiedyś miałem depresję i wiem, jak ona wygląda. Wielomiesięczną, głęboką, z takim wewnętrznym przerażeniem non-stop. No i wyglądałem tak, jak wygląda ta rzeka przede mną. Nie wiem, czy to się da odwrócić, czy nie, ale może tak zrobię. Wyglądałem tak. A teraz wyglądam tak, jak tam dalej, jak płynie. Po prostu robię parę kroków w sobie i wszystko się zmienia. Wszystko się zmienia od ręki. Co ja zrobiłem? No po pierwsze, kiedy się obudziłem w tym stanie, to zacząłem od ćwiczeń oddechowych i od medytacji. A że miałem czas, to trwało to około 2 godzin. Potem się zebrałem. Cały czas ten stan był. Taki, ja wiem, jak to powiedzieć, takiego rozedrgania w środku, takiego budyniu w środku. Szumu w uszach, ogromnych kłopotów z pamięcią, ucisk w głowie. No znane mi uczucie, no i znaczy stan fizyczny, no i równocześnie przerażenie takie, które tutaj gdzieś w okolicach brzucha, miednicy miało swoje źródło.
No i co? Zrobiłem różne rzeczy poranne, wybrałem się do sklepu i znowu ten stan zauważyłem, że jest bardzo mocny. Chciałem sobie puścić medytację, ale stwierdziłem, że skoro tak blisko jest to coś, co chce się uwolnić we mnie, to jadąc samochodem po prostu zacząłem iść w kierunku tego uczucia. Czyli mentalnie skupiłem się na tym miejscu, gdzie to uczucie, ta energia we mnie była i zacząłem mentalnie iść w kierunku tego uczucia, zapraszając je, mówiąc do niego: witam cię, dobrze, że jesteś, dobrze, że się pokazałeś, jesteś częścią mnie. Cieszę się, że możemy się poznać. Pokaż mi się więcej, jak najwięcej. <clears throat> Chcę być przy tobie. I skierowałem w to miejsce moją uwagę, moją energię miłości serca. Wyobrażałem sobie, że obejmuję tą energię, że ją przytulam, że jesteśmy razem. I mówiłem do niej: możesz tu zostać ile chcesz. Nie musisz nigdzie iść. Jesteś też wolna. Możesz odejść, kiedy chcesz. Tam, skąd przyszłaś, tam, gdzie chcesz iść, ale możesz też tu być. Posiedzimy sobie. Zobaczyłem, że to jest energia mojego przerażonego dzieciństwa, ale jakby nie wchodziłem w to tak zwane wewnętrzne dziecko, czy jakieś takie prace z tym. Po prostu przytulałem tą energię i byłem sobie z nią. Po pół godzinie zaczęło tego być mniej i kiedy już byłem w sklepie i wyszedłem potem ze sklepu, już tego nie było w ogóle. Byłem tu i teraz znowu ze sobą, z tymi uczuciami, które były na bieżąco. I kiedy już wracałem do domu samochodem, to czułem wdzięczność, czułem miłość, czułem radość z tego dnia, który jest. Radość z życia. Tamto nie wiem, gdzie się podziało. Ani tego nie wygoniłem, ani tego nie unikałem. Natomiast po prostu zaakceptowałem, wyszedłem naprzeciwko.
Gdybym poszedł do lekarza, dostałbym spokojnie leki przeciwdepresyjne i miesiąc zwolnienia w tym stanie, w którym byłem rano. A ja po południu już byłem znowu sobą. I to jest ta metoda, którą ja stosuję, która no nie bez przyczyny nazywa się transformacją, bo transformujemy swoją energię z jednej w drugą bardzo szybciutko. W ciągu, tak jak mówię, czasami kilkunastu sekund, czasami kilkunastu minut, czasami godziny, dwóch. Wracamy do siebie. Nie idziemy za tymi myślami, które się pojawiają w związku z tym, z tymi energiami, które do nas przychodzą, które chcą się uwolnić, bo każdy z nas miał jakieś trudne doświadczenia i te energie gdzieś tam są w naszym ciele poupychane. To, że to wyszło u mnie, też jest efektem mojej wielomiesięcznej pracy, właśnie porannych medytacji, ćwiczeń oddechowych codziennych, bo właśnie bardzo pracuję nad tym, żeby te wszystkie energie zastałe w moim ciele uwolnić, pozwolić płynąć energii, która gdzieś tam została zablokowana w moim ciele. No i dzieje się tak, jak tutaj właśnie, że jest zamarznięte, ale jest i płynące. I ja w każdej chwili mogę te 20 kroków zrobić z tego zamarzniętego i wejść do tego płynącego. W sobie, do tej płynącej energii, do tej uwolnionej energii. Jeszcze to słońce, które mimo że jest mróz, bardzo grzeje. Grzeje moje serce, jestem z nim połączony moim sercem. I to nie jest żadne szamaństwo, żadne czary-mary, żadna religia. To jest po prostu metoda. Metoda, którą znam, którą stosuję na sobie, więc wiem, że przynosi efekty. I czy ona jest naukowo udowodniona, czy nie? W większości tak. Natomiast przynosi efekt. I do tego Ciebie zapraszam. Jeżeli nie wiesz, kim jesteś, jeżeli masz te stany takie zmienne, że coś jest, coś cię dopada, coś, czego nie rozumiesz, to zapraszam do tej wędrówki ze mną.
Potrafię Cię oswoić z tymi energiami, potrafię Ci pokazać źródło Twojej mocy w Twoim sercu. Potrafię Cię doprowadzić do miłości, która jest uzdrawiającą energią w każdym z nas i jest energią mądrości w każdym z nas i jest Twoim guru, jest Twoim mistrzem w Tobie. Twoje serce, Twoje połączenie z nadświadomością, ze światłem, z tym, z czego jesteśmy tak naprawdę. Nie z psychiki, nie z umysłu. Jesteśmy ze światła, z miłości i z ogromnej, ogromnej mądrości, która w nas jest. Pięknego, mroźnego dnia Wam wszystkim życzę. Tak wygląda Warszawa w dniu dzisiejszym. Do usłyszenia.